Cześć, cześć, auryczny tarot i cotygodniowa aura tygodnia. Tym razem od 4 do 10 maja. Mam nadzieję, że majówka się udała, mam nadzieję, że mieliście trochę słońca. Stałym widzom bardzo dziękuję za Wasz udział, za komentarze, za ciepłe słowa. Też Was bardzo mocno ściskam i przesyłam Wam moc pozytywnej energii. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji, do kliknięcia w ten przycisk pod spodem filmu. Będziecie dzięki temu wiedzieć, co jest nowego tutaj na kanale, a i dla mnie jest to również miły akcent z Waszej strony. Nie tracąc czasu, przechodzimy do czytań. Zobaczmy, co dla Was w tygodniu od 4 do 10 maja. I zobaczmy, koziorożce, co dla Was w tygodniu od 4 do 10 maja. Jaka aura tygodnia dla Was, drogie koziorożce? Koziorożce. Aura od 4 do 10 maja. Jaką Wy będziecie się energią charakteryzować w tygodniu od 4 do 10 maja? Jaki akcent tego tygodnia będzie kluczowy? Jaki akcent tego tygodnia? Ten tydzień, drogie koziorożce, właśnie w energii Słońca w Koziorożcu. No więc słuchajcie, taki mocny, niezależny tydzień. Zresztą tak w takiej karcie również i Wy się pokazujecie, co już na starcie jest mocno optymistyczne. Ten tydzień, słuchajcie, będzie skłaniał Was do cierpliwości, jeżeli chodzi o ciężką pracę w celu zdobycia pewnych umiejętności, w celu zdobycia pewnych niezbędnych osiągnięć, honoru, uznania, tego wszystkiego, co ma Was wynieść ku słońcu, ku radości, byciu szczęśliwym i przede wszystkim dostrzeżonym, takim, wiecie, błyszczącym. Dla niektórych również pewne osiągnięcie jakiegoś statusu, a niekiedy nawet władzy pokazuje się na horyzoncie. Możecie w tym tygodniu mieć trochę większą skłonność do wydawania, do roztrwaniania pewnych dóbr, do tego, że jakoś to będzie, jakoś to się ułoży, a więc tutaj na to uważajcie. A i również uważajcie na to, żeby nie wykorzystywać za mocno zaufania innych lub też ich słabości do Was, mówiąc inaczej. A więc możecie mieć tendencję do tego, żeby po prostu wyręczać się innymi albo żeby zbierać pewne achy i ochy na Wasz temat, aby się otaczać też takimi właśnie osobami, które będą Was promowały, które będą Was wspierały właśnie w taki sposób. Albo będziecie chciały, aby ktoś za Was wykonywał pewną część obowiązków, ale najogólniej ten tydzień będzie Was skłaniał do tego, żebyście były takie błyszczące, drogie koziorożce, abyście czuły się również w centrum uwagi.
Abyście zdobyły awans, uznanie, abyście były wybrane. Ten tydzień będzie mocno angażujący Was w różne projekty, będzie Was również popychał w stronę poczucia i znoszenia obowiązku odpowiedzialności, a także, słuchajcie, możecie liczyć w tym tygodniu na pewne wpływy osób trzecich, które będą chciały Was wspierać w Waszych dążeniach. Wy sami, drogie koziorożce, również się pokazujecie w karcie dziewiątki pentakli, a więc samodzielności, zmysłowości. No, takiego widzicie jak na obrazku mocnego przepychu, wierności własnym przekonaniom, takiego również dążenia do doskonalenia siebie, a więc będziecie może miały tendencję do tego, żeby upiększać pewne rzeczy wokół siebie albo żeby po prostu inwestować w to, co jest waszym osiągnięciem. Więc możecie mieć po prostu poczucie dużej pewności siebie, własnych przekonań i takiej niezłomności. Ten tydzień, drogie koziorożce, pokazuje się dla Was w bardzo miłych kategoriach takich dawania, otrzymywania, pewnego przypływu informacji, na które może długo czekałyście, również pewnych zaproszeń, do których będziecie w jakiś sposób może mogły lub musiały się ustosunkować, ale tak naprawdę, pomimo tego, że ten tydzień będzie miał takie możliwości Wam podarowane, może też się dla niektórych objawić w takim aspekcie trochę blokad, jeżeli chodzi o Waszą życzliwość lub towarzyskość lub pewien entuzjazm. Pomimo że będziecie dosyć pewne siebie, że będziecie samodzielne, może właśnie za bardzo, może będziecie chciały osiągnąć pewną samowystarczalność albo trochę się zdystansować lub odizolować, być bardziej indywidualni. A może być tak, że po prostu będziecie odczuwać trochę niechęć do tego, żeby się angażować w jakieś sprawy społeczne, w jakieś sprawy takie współtworzenia i współodczuwania, tak, wraz z innymi. Pewnego zapału może Wam brakować do tego, żeby Wam się chciało, żebyście mogły, żeby sprawiało Wam to radość. A więc tak trochę tutaj wyczuwam, że może to być nie do końca jakby z Waszej strony chęć wchodzenia w tego typu interakcje. Możecie po prostu mieć do tego sposobność, może być masa okazji w tym tygodniu, aby się wykazać, aby wyjść naprzeciw innym ludziom, a Wy może będziecie trochę bardziej asertywne w tym tygodniu, może właśnie będziecie chciały trochę, tak powiem w cudzysłowie, zadzierać nosa i nie do końca będzie Wam po drodze bycie bardziej elastycznym, bycie bardziej takim jowialnym, chęć również bawienia się, cieszenia radością innych, tak, uczestniczenie w jakichś społecznych akcjach, tworzenie, bycie inicjatorem na przykład. Gdzieś w tym tygodniu mam wrażenie, że niektóre z Was, koziorożce, będą się chciały trochę izolować, trochę odsuwać, trochę pokazywać jakby swoją pozycję lub też możliwość bycia takim właśnie.
aniżeli odwrotnie. Zwłaszcza, że słuchajcie, jako wyzwanie Wam się właśnie pokazuje karta możliwości i pewnych osiągnięć, a więc pewne szanse również tutaj gdzieś mogą być przegapione, więc to może być dla Was po prostu chęć nie wchodzenia w pewne sytuacje, które i tak miałyby Was prowadzić do jeszcze większych osiągnięć, a może Wy w tym tygodniu będziecie trochę właśnie jakoś tak bardziej asertywnie nastawione. Może nie będzie Wam się chciało, może nie będziecie widziały sensu w tym, żeby coś sobie udowadniać albo żeby angażować się w coś, co jest frywolne, zabawne, miłe oczywiście, ale niekoniecznie tak poważne, jak Wy byście sobie życzyły, żeby było. Może też być tak, słuchajcie, ponieważ jest to czytanie ogólne, że to Wam się będzie właśnie chciało to wszystko robić i wprowadzać i wdrażać, a niekoniecznie, że tak powiem, te sytuacje będą tak na wyciągnięcie ręki albo będą w Was budowały poczucie pewności, a że dacie radę, że to się uda. A więc tu mogą się pojawiać pewne po prostu wątpliwości, pewne blokady. Może być też tak, że to, co będzie Wam ofiarowane w tym tygodniu, co będzie Was w jakiś sposób radowało, cieszyło, podbijało Waszą pewność siebie, może być pewnego rodzaju, słuchajcie, złudzeniem. A więc też tutaj niektórzy na to zwróćcie uwagę, czy to, co Was wywyższa, czy to, co Wam sprawia to poczucie tej stabilizacji, to poczucie tej niezależności, czy to jest aby na pewno takie prawdziwe, takie stabilne, takie dojrzałe, a bo tutaj też taką energię dla niektórych wyczuwam. A więc tutaj zwróćcie uwagę na to, co jest pewną szansą, pewną możliwością w tym tygodniu do realizacji, do tego, żeby czuć się zwycięsko, żeby nie przegapić tego, co jest tym momentem, a także dla niektórych uwaga, aby być dyplomatycznym, aby trochę uważać na zbyt wybujałe poczucie popularności lub też pewnego sukcesu lub dumy, którą się nosicie. Więc tutaj poddajcie może pod wątpliwość to, co wokół Was się dzieje, czy to, czemu przyklaskujecie lub to, za czym stoicie, za czym biegniecie, czy to faktycznie jest powód do dumy. Trudność w tym tygodniu, słuchajcie, dla Was to jest dwójka kielichów, a więc to, żeby się tutaj chcieć połączyć, żeby móc zjednać pewne dwa aspekty, żeby również patrzeć w stronę budowania, tworzenia. Trudnością dla Was w tym tygodniu jest z pewnością dla niektórych współpraca, dla innych chęć znalezienia pasji w tym, co robicie, pewna również wytrwałość, determinacja, dla innych, słuchajcie, pojednanie, a dla jeszcze innych pewne uczucie, które jest może na początku, aby go nie przegapić, aby wyjść mu naprzeciw, aby starać się w jakiś sposób otworzyć siebie na to, co może Was wzbogacić, co może Wam przynieść pewne osiągnięcie. Ale najogólniej trudnością w tym tygodniu jest dla Was po prostu partnerstwo, a więc na każdym poziomie, czy to chodzi o związki, czy to chodzi o pracę, ale najogólniej patrząc, ten tydzień niesie ze sobą pewne zagrożenia związane z tymi celami, które sobie wyznaczacie.
Te długoterminowe, słuchajcie, plany, aby one były doprecyzowane, aby one były jasne, aby one były dojrzałe, bo tutaj ta niedojrzałość mi się gdzieś wkrada jako pewne niebezpieczeństwo, więc może za szybko niektórzy z Was się cieszą czymś, albo cel Waszego działania nie do końca jest szczytny, szlachetny, wartościowy. I tu musicie to oszacować, czy to jest powód do dumy. Takie ja tutaj odnoszę wrażenie, bo trudnością w tym tygodniu jest jakiś rodzaj postrzegania czegoś przez Was. A więc czy patrzycie dobrze, czy dobrze rozpoznajecie pewne akcenty, czy dobrze je nazywacie, czy faza tego wszystkiego, w czym jesteście, jest właściwa Waszej postawie, albo Wasza postawa tej fazie, w której jesteście. Więc tutaj jakby też stanowisko pewne może mieć znaczenie w tym tygodniu dla niektórych. Radą w tym wszystkim, słuchajcie, jest siódemka kielichów, a więc no, pozbycie się pewnych iluzji, pozbycie się pewnych mrzonek, wyostrzenie jakby widzenia. To jest również energia takiego ścisłego, mocnego, konkretnego wyboru, a więc żeby go dokonać, żeby się dookreślić również dla niektórych, bo może brakuje tutaj w Was pewnej stanowczości względem jakiejś sprawy. Gdzieś pokazuje się konkret jako rada, abyście się dookreślili, abyście też doprecyzowali szczegóły, które mają tworzyć ten filar, o który się opieracie. To również, słuchajcie, rada, aby zachować pewien spokój, aby zachować pewne opanowanie, a także dla niektórych to jest rada, aby uwolnić się od tego, co brzemienne, co trudne, co gdzieś może nieprzepracowane lub nierozstrzygnione. A więc taki tydzień trochę skłaniający Was do wyjścia naprzeciw nowym koncepcjom, nowym wizjom, nowemu postrzeganiu pewnych spraw, aby osiągnąć pewien wymierny rezultat, aby osiągnąć pewien wynik lub odpowiedź, lub zaspokoić po prostu swoje oczekiwania, które gdzieś w tym tygodniu, mam wrażenie, są takie no, na szali możliwości, a więc trochę wszystko w Waszych rękach. A więc tutaj, drogie koziorożce, w tym tygodniu uważajcie na pewne zaufanie do pewnych sytuacji, których rozwiązanie lub których postać wydaje się Wam taka oczywista, a ona taka oczywista wcale być nie musi. To się również tyczy w tym tygodniu pewnych kontaktów, które będą się Wam pojawiały, które będą okazją, szansą do tego, żeby rozwijać swoje potencjały, aby rozwijać możliwości, okazje, łapać również je jakby w lot. A więc tutaj uważajcie, czy to, co łapiecie, czy to, co Wam wpada w ręce, jest faktycznie warte zaufania, czy jest faktycznie takie szczere wobec Was, jak Wy wobec tej sytuacji. Na to tutaj gdzieś zwróćcie uwagę. Zadajcie sobie pytanie jeszcze tak lub nie. Pytanie do kart tak, ale, a ja wylosuję dla Was odpowiedź. Pamiętajcie tylko, że zarówno te odpowiedzi, jak i całokształt czytania to energia ogólna, a więc może, ale nie musi korespondować z każdym. I odpowiedź dla Was, drogie koziorożce, nie.
Zasługujesz na coś lepszego. A więc taka jeszcze wskazówka dla Was. Życzę Wam owocnego i pomyślnego, słuchajcie, tygodnia oraz jak zawsze ochronnej aury, drogie koziorożce. Do zobaczenia za tydzień. Zapraszam, wodniki.